Dzień dobry kochani. Witam Was wszystkich w wersji całkowicie sauté. Dodatkowo jestem trochę podziębiona, dlatego z góry przepraszam za mój niekorzystny wygląd. Ale pomysł na ten film wyszedł całkowicie spontanicznie, ponieważ zebrało mi się bardzo dużo nowości i właśnie tworzyłam post na Instagrama. Chciałam zrobić Instastory z opowiadaniem o tych wszystkich kosmetykach i nagle stwierdziłam, że jest tego tak dużo, że śmiało mogłabym zrobić z tego pełny makijaż i skoro już mam tyle gadać, to czemu by tego nie wykorzystać i nie nagrać filmu? Może z tego filmu po prostu więcej wyniesiecie i bardziej Wam się przyda. Nowości jest, tak jak mówiłam, jest całkiem sporo. Mam trochę rzeczy z firmy Kiko, które kupiłam będąc na Maderze. Mam też sporo podkładów, niestety mogę wykorzystać tylko jeden, ale niektóre już trochę próbowałam. Eee, bronzer, rozświetlacze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od dawki porządnej pielęgnacji. I to w ogóle jest zabawne, bo całą pielęgnację, jaką dzisiaj przetestujemy, wszystko będzie z firmy Kiko Milano. Kiko Milano jest firmą włoską, która była przez pewien dłuższy czas w Polsce, czy był butik w Arkadii, czy na Targówku w Warszawie. E, niestety zostało Kiko w Polsce zamknięte całkowicie, już nie możecie znaleźć tych sklepów u nas. Trochę szkoda, ponieważ ta marka miała naprawdę wiele fajnych kosmetyków. Nie wiem tak naprawdę, czemu to zamknęli. Wydaje mi się po prostu, że na tle innych y, rozdmuchanych marketingowo firm po prostu zabrakło tej firmie dobrego P R-u i dobrej promocji. Y, a tak jak mówiłam, wiele kosmetyków naprawdę się fajnie broniło i ja sporo z nich korzystam i używam do dzisiaj. A y, jak byłam na Maderze, na urlopie, był tam butik Kiko i oczywiście co? Załączyło mi się w głowie, że skoro nie ma tego u nas w Polsce, to ja muszę tam iść i muszę się obkupić. A jak było w Polsce, to <laughs> nie miałam takiego parcia. No i oczywiście poszłam, jeszcze była promocja dwa plus dwa, nakupowałam sporo rzeczy. Kupiłam trzy kremy. Pierwszy krem, który chciałam Wam pokazać, jest to krem żel. Krem żel z limitowanej edycji letniej i to jest krem, który ma bardzo lekką konsystencję. Ja na sobie nie używam takich galaretek, znaczy to nie jest do końca galaretka. Krem żel przepięknie pachnie, świetnie sprawdzi się do skór mieszanych i tłustych, takich, które nie lubią zbyt mocnego oblepienia. To jest krem, który jest nawilżający i energetyzujący. Co o nim jest napisane? Tak, nawilżający i energetyzujący krem do twarzy dzięki zawartości wyciągu z owoców mandarynki i kamu kamu.
Kamu kamu. <laughs> Oraz wysokiej zawartości witaminy C zapewnia silne działanie energetyzujące i natychmiastowe rozświetlenie. Bardzo przyjemny w konsystencji, jeszcze go nie używałam, ale myślę, że właśnie sprawdzi się, nawet przy makijażu może go będę używać, sprawdzi się przy cerach po prostu takich, które wydzielają większą ilość sebum. Opakowanie jest przepiękne, bardzo fajny szklany słoiczek. Nie będę go dzisiaj używała w makijażu, dzisiaj zostawiłam sobie coś innego dla siebie, ale to jest jeden z moich nowych nabytków. Drugi krem, który kupiłam, to jest krem w takim pięknym, szklano-złotym opakowaniu i to jest z kolei krem y, taki mocno, bogato odżywczy, nawilżająco odżywczy krem. Tak, krem odżywczy. Pani mówiła w sklepie, że do skór suchych i na przykład do skór dojrzałych się świetnie spra- sprawdzi. Mnie y, przemówiło, przemówiło do mnie opakowanie, ponieważ ja jestem sroka i ja wiem, że nie wszystko to, co jest ładne, jest dobrze działające i odwrotnie, ale jednak jak gdzieś tam opakowanie jest właśnie ze złotem, no to to jest krem, który ma już bardzo taką bogatą konsystencję i taką tłustą. I to jest krem, który ja lubię. Zastanawiam się, czy nie użyć tego kremu dzisiaj pod makijaż, ale nie, jest coś jeszcze innego, co bardziej do mnie krzyczy. Zdecydowanie. I to jest krem, o którym słyszałam już dawno, jeszcze Kiko było w Polsce. To jest krem Hydra Pro Glow. Hydra Pro to jest cała linia. Widziałam, że jest krem też na przykład do Hydra Pro matujący. Oczywiście, jak ja mogłam wybrać? Wiadomo, że Glow. Filtr dziesiątka, więc jakoś tam niewiele. I to jest krem nawilżający z efektem rozświetlenia. Podobny jaki daje na przykład krem z Maka. Więc na pewno sobie nałożę ten krem przed makijażem. Przepraszam, trochę dzisiaj mi się zdanie nie układają, dlatego że mówię, jestem podziębiona i tak nie bardzo czuję się w formie. Nie wiem, czy widać to rozświetlenie, ale od razu nawet na jednej ręce miałam ten krem żel, który już tak fajnie zastygł mi tutaj, a ten zupełnie inaczej odbija światło. Dobra, więc nałożę sobie przed makijażem ten krem z Kiko Hydra Pro Glow, ale wcześniej spsikam sobie twarz mgiełką y, Iconic rozświetlającą. To jest też u mnie nowość. Mgiełka ma takie piękne esy, floresy, melanż <laughs> rozświetlający. Spsikam sobie całą twarz, żeby zrobić taki wstęp do nawilżenia. O matko, jaki ma spust. Dosyć. Ja bardzo często zaczynam makijaż właśnie od spsikania sobie twarzy taką nawilżającą mgiełką. Dobra. I nakładam sobie krem z Kiko. Hydra Pro Glow. Pięknie pachnie. Tak nienachalnie.
Wszędzie tutaj sobie nawilżam. No, już widzę, że mi się twarz zaczerwieniła. Moim postanowieniem jest w tym roku zadbać trochę o szyję i o dekolt, ponieważ są to obszary, które niestety trochę zaniedbuję i traktuję po macoszemu, zapominam o nich. Niektórzy mają postanowienia, żeby schudnąć. Oczywiście ja też mam co roku takie postanowienia, ale mi nie wychodzi, więc coś bardziej przyziemnego, zadbać o szyję i o dekolt. Zawsze się mówi tak, że szyja i dekolt zdradza nasz wiek. Dobra, mamy krem. Nie jest to krem jakiś taki mocno odżywczy, nie jest to krem taki też, który się jakoś mocno lepi. Ja bym powiedziała, że naprawdę on jest bardzo komfortowy i sprawdzi się przy większości e, typach cer. Może nie jakiejś nie do tłustej, ale zdecydowanie się mniej lepi i mm, nie jest aż tak napakowany jak ten krem w złotym opakowaniu. Dobrze. Następnym kosmetykiem, który udało mi się przywieźć z Madery, też z Kiko, jest to rozświetlająca baza. I to jest produkt bardzo nietypowy dla mnie, ponieważ ja w makijażu najczęściej nie używam baz. Natomiast jak pani mi to pokazała w sklepie, o jak ten krem cały czas mi się ładnie błyszczy na dłoni. Jak pani pokazała mi tą bazę w sklepie, no to coś we mnie drgnęło. Nie wiem, co to było. Pewnie to, że jest rozświetlająca. Naprawdę daje przepiękną poświatę. Nie jest też taka baza, taka typowo wygładzająca, silikonowa, więc pewnie też dlatego ją kupiłam, bo takich baz w ogóle nie, nie lubię. Bardzo fajne opakowanie, ma takie kuleczki z, z rozświetleniem. Dobra, nałożymy sobie na całą twarz. Ok, mamy już przygotowaną twarz. Następnie przejdziemy do podkładu. To będzie makijaż bardzo delikatny, dzienny, e, tymi kosmetykami, które kupiłam. Mm, jeśli chodzi o podkłady, kupiłam ich ostatnio sporo. Już Wam wszystkie przedstawiam. Pierwszy podkład, który chciałam Wam pokazać i który jest u mnie nowością, to jest najnowszy podkład z Clarinsa. Podkład, który jest niby z linii Everlasting, natomiast mówi się o nim, że jest y, zamiennikiem starego Extra Firming, ponieważ Extra Firming został wycofany, nad czym bardzo, ale to bardzo ubolewam, ponieważ to był jeden z moich ukochańszych podkładów i zamawiam jeszcze jakieś tam resztki, które zostały w internecie. I wprowadzili zamiast Extra Firming ten y, podkład, który jest rozświetlający i wygładzający. Już go raz testowałam i powiem Wam, że zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Ja bym powiedziała, że jest taką mieszanką starego Extra Firming a Skin Illusion, który też był w tej starej wersji, nie ten z pipetką, tylko stara wersja. Wiecie, że ja może gdzieś jeszcze mam opakowanie? Oczywiście, że mam.
O, jest stare opakowanie Skin Illusion. To, co ja kocham w podkładach Clarinsa, to to, że pięknie stapia się z twarzą. Zapach tych kosmetyków nie ma sobie równych. Żadne inne podkłady tak pięknie nie pachną jak, jak te. I naprawdę zrobił na razie na, na mnie bardzo dobre wrażenie. Właśnie ładnie wygładza i tak ujędrnia tą skórę. Świetnie sprawdza się przy paniach dojrzałych. Ale jeszcze będę go testowała na innych skórach, czy jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć, czy sprawdza się na jakieś większe wyjścia, ponieważ na razie testowałam na sobie. Ja nie mam jakichś większych problemów ze skórą i na mojej twarzy dobrze się sprawdza większość podkładów, więc może nie jestem w tym temacie aż tak obiektywna. Będę sprawdzała i testowała na różnych buziach i wtedy mogę wrócić z odpowiedzią. Kolejny podkład, który kupiłam i testowałam, to jest Dior Forever Skin Glow. Ja tradycyjnej wersji Dior Forever nie znoszę i nie trawię. Nie lubię podkładów w ogóle matujących. Wszystko, co jest według mnie matujące, to e, <laughs> uciekam. Natomiast ten podkład Dior Forever Skin Glow jest to podkład rozświetlający o przedłużonej trwałości, czyli on tak jakby trochę zastyga, ale daje piękne, właśnie ładne rozświetlenie i naprawdę bardzo mi odpowiada formuła. Raz już testowałam ten podkład na sobie i super mi się sprawdził, bardzo dobrze mi się trzymał i na przykład świetnie też by się sprawdzał przy paniach dojrzałych. Jeden minus tego podkładu jest taki, że on się strasznie lepi. Ja w życiu nie widziałam takiego podkładu. Po prostu nakłada się ten podkład i on nie zastyga właśnie takiego suchego matu, ani płaskiego, tylko on cały czas jest taki po prostu lepki. Bardzo ciężko na tym podkładzie nałożyć bronzer na przykład, nie pudrując wcześniej tego podkładu. Ja na co dzień pudry rzadko używam, zazwyczaj jakieś tam bronzery czy rozświetlacze nakładam od razu na podkład. Przy tym jest to dosyć ciężkie, ponieważ z racji tego, że on jest mokry i taki lepki, jakbym nałożyła bronzer, to mogą powstać plamy i jest problem po prostu przy rozcieraniu. Natomiast sam podkład naprawdę zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Te podkłady kupiłam ostatnio na promocji, która była w Douglasie minus trzydzieści procent, co w ogóle jest super okazją, bo się bardzo opłacało. Aha, widzę jeszcze, że ma trzydzieści pięć filtr, to jest bardzo dużo. Bardzo dużo, więc bardzo fajnie. Oczywiście zrobiłam też zapas Double Weara z Estée Lauder, podkład, który jest niezawodny, jeśli chodzi o trwałość, przyczepność skóry. Yy, nie zawiódł mnie chyba jeszcze nigdy, ale to jest podkład tak zwany beton. On się po prostu przykleja. Trwałość jest niesamowita, ale to nie jest efekt wizualny, jaki ja lubię i to nie jest podkład, kochani, który się używa na co dzień, ponieważ wszystkie podkłady tak mocno zastygające i matujące są bardzo wysuszające dla skóry. One mogą zapychać różne skóry. Nigdy, mogę tylko powiedzieć, że ja pracuję na tym podkładzie przy makijażach profesjonalnych, ale mogę Wam tylko zdradzić, że ja nigdy przez Sześć lat swojej <laughs> kariery makijażowej, jeżeli tak mogę powiedzieć, nigdy nie nałożyłam tego podkładu solo na twarz. Zawsze go mieszam z różnymi e, rzeczami, ale e, to już są zagadnienia do makijażu profesjonalnego, więc nie będę się nad tym rozwodzić. rozwodzić. E, kupiłam po prostu zapas, bo też był w bardzo dobrej cenie. I ostatni podkład, jaki chciałam Wam pokazać, to jest coś, co mnie mega zaciekawiło. To jest podkład Zoevy, czy Zoivy, jak niektórzy wolą. E, podkład rozświetlający. Rozświetlający taki, który ma imitować naturalną skórę. I słyszałam o nim mega dobre opinie. Jestem ciekawa. Trochę próbowałam sobie na dłoni tego podkładu. Ma mega taką olejkową, maślaną konsystencję. Trochę przypomina mi właśnie tą starą formułę Extra Firming z Clarinsa. Ja uwielbiam pod takie podkłady właśnie nawilżające, takie olejkowe, ponieważ one pięknie odmładzają skórę. Myślę, że to zrobi na mnie dobre wrażenie, ale dobra. Jestem do niego na razie zbyt pozytywnie nastawiona, przez co mogę też być nieobiektywna. Yy, kupiłam yy, odcień jasny, jedyny, który był dostępny, bo zamówiłam go na Sephorze, więc będę musiała go przyciemnić. Podkład jest dostępny w czterdziestu czterech odcieniach, to jest strasznie dużo. Zarówno ma tonacje ciepłe, chłodne, jak i neutralne. Różnymi literkami jest to wszystko oznaczone, dlatego na pewno każdy znajdzie jakiś kolor dla siebie. Ja kupowałam w ciemno w internecie, więc na pewno jest niedobry i za jasny dla mnie, ale to nic, jakoś sobie poradzę, przyciemnię go mikserem z N Y X-a. Na stronie Sephory jest napisane ekstrakt z oliwy z oliwek, który wspomaga naturalną barierę skóry, poprawiając jej elastyczność, super. Miktosferyczne, odbijające światło drobinki, które stwarzają efekt Photoshopa. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Naprawdę. I olejek różany, wzbogacony olejek różany. To słyszałam i myślę, że to olejek różany właśnie daje taką piękną mazistość tego podkładu. Eee, tak, właściwości nawilżające. No dobra, jedziemy. Padła mi bateria w aparacie, mam nadzieję, że na nowo złapało dobrze ostrość. Już raz kiedyś nagrałam dla Was film makijażowy, po czym na laptopie się okazało, że był cały nieostry, więc poszedł do kosza. No nic, człowiek się uczy całe życie. Podkład nałożę sobie gąbką. Wiecie, że nawet nie wiem, jaka to jest gąbka? To jest albo Wibo, albo Ibra. One obie są bardzo, bardzo miękkie. Naprawdę świetnie, świetne zamienniki Beauty Blendera. Bardzo tanie. No dobra, jedziemy. To jest bardzo jasny podkład. Odrobinę go przyciemniłam mikserem z N Y X-a. Rozprowadzam sobie i wklepujemy sobie. Wklepujemy cienką warstwę.
No, powiem Wam, że na razie robi na mnie super wrażenie, bo jest taki właśnie rozświetlający. I skóra wygląda pięknie. Ja nałożyłam naprawdę cienką warstwę. Uważam, że lepiej jest dokładać kilka cieniuteńkich warstw niż jedną, a grubą. Wtedy podkład dużo ładniej się stapia z fakturą skóry i dużo lepiej się trzyma. Przeciągam sobie trochę na szyję oczywiście, żeby się wszystko zlało. Pamiętajcie o linii żuchwy, żeby nie było takiego odcięcia. No na razie fantastycznie, naprawdę. Zastanawiam się tylko, czy przez to, że jest taki olejkowy, nie będzie za bardzo wlewał się tutaj w załamania, jakieś linie mimiczne. Niektóre takie podkłady, które mm, ma, mają za mały efekt zastygania, a za duży efekt rozświetlenia, niestety mają taką tendencję, więc dla osób, które właśnie mają dużo jakichś zmarszczek, absolutnie to się nie nadaje. Dobra, mamy podkład. Na razie podkład wygląda super. Przede wszystkim jest dla mnie bardzo komfortowy. Oczywiście też jest jeszcze delikatnie się lepi, ale może zaraz zastygnie. Pod oczy nie mam nic nowego, więc użyję sobie stary, dobry korektor z Clarinsa pod oczy. Korektor nawilżający i rozświetlający. I delikatnie sobie wklepuję pod okiem, schodząc w dół. Nie za dużo oczywiście, to ma być makijaż na dzień, więc nie robimy instagramowego efektu, bo to nie o to w tym chodzi. Dobra, i wewnętrzne kąciki. Jeżeli macie problem z sińcami, nie zapominajcie przykorektorować sobie tutaj same te wewnętrzne kąciki, ponieważ sińce wychodzą właśnie stąd. I dużo osób tak ma, że skupiamy się na tym korektorze, nawalamy po prostu ogromną ilość tego korektora pod oczy, w trójkąt, ładujemy, tak jak to na Instagramie pokazują. A zapominamy o tym, że możemy nałożyć tego pięć razy mniej, a wystarczy, że nałożymy to właśnie tu w wewnętrznym kąciku i tutaj w dolinie łez, czyli tam, gdzie jest największe zasinienie, i to już robi całą robotę. Jeżeli ktoś ma piękną, ładną skórę pod oczami bez zmarszczek, nie ma problemu. Ale co wtedy, jeżeli są zmarszczki? Ja na co dzień korektora pod oczy praktycznie w ogóle nie używam, żeby dbać o skórę pod oczami. Żeby być obiektywną, standardowo nie będę pudrowała sobie teraz podkładu. Dam jeszcze trochę czas temu podkładowi, żeby osiąść na skórze i zastygnąć, dlatego mogę przejść na przykład do brwi teraz albo do powieki. Powieki na co dzień najczęściej też nie maluję, bo mi się po prostu nie chce. Myślę, że dużo osób to zna. Natomiast bardzo często nakładam sobie po prostu rozświetlacz i to jest nowy rozświetlacz, który też przywiozłam właśnie z Kiko. Rozświetlacz o takim pięknym, złocistym, opalizującym odcieniu.
Z innym wkładem w środku. Ja nie bardzo, szczerze mówiąc, widzę sens y, takiego rozmieszczenia produktów. No chyba że naprawdę robię to palcem, więc jeżeli na oczach chcę mieć rozświetlacz w takim odcieniu, sobie biorę tutaj bardzo precyzyjnie i nakładam sobie na oczy. Dobra, pomieszam sobie. I nakładam sobie rozświetlacz na całą powiekę. Wychodzę z założenia, że jeżeli skóra jest rozświetlona, powieka jest rozświetlona, to światło inaczej się odbija od takiej skóry. Wydajemy się zawsze trochę e, młodsze i ta skóra jest taka bardziej promienna. Drugie oko. No i bosko. E, teraz możemy przejść do brwi. Do brwi kupiłam sobie ostatnio dwie nowe kredki z Zoevy, o których słyszałam genialne opinie. E, to jest kredka z takim maciupeńkim, o takim o, maluteńkim dzyndzlem, <laughs> ołówkiem. I to jest świetna sprawa do takiego delikatnego wyrysowania brwi, do narysowania włosków. Ja uwielbiam kredki z Anastazji Beverly Hills. E, świetnie mi się nim maluje brew, są nie za twarde, nie za miękkie, bardzo precyzyjne. Natomiast cena ich powala, a te były połowę tańsze. No dobra, moje brwi oczywiście to jest zmora. Ja brew bardzo delikatnie sobie podkreślam. Delikatnie sobie wyczesuję szczoteczką. Kolor, którego użyłam, to jest chyba najjaśniejszy kolor z tej linii. To jest Ammos. Bardzo ładny kolor dla blondynek. Jeśli chodzi o mnie, zupełnie mi taka brew wystarcza. Nie chodzi o jakieś mega precyzyjne wyrysowanie, tylko o to, żeby tą brew troszkę wypełnić, ewentualnie skorygować ją w tych miejscach, w których trzeba, ale żeby wciąż była taka delikatna, pasująca do delikatnego i dziennego makijażu. Dobrze, teraz możemy sobie przejść do bronzera. Bronzer, który chciałam Wam pokazać, też go kupiłam w Kiko, to jest bronzer o takim pięknym opakowaniu, chyba z kolekcji letniej, z tego co ja widzę. I to jest bronzer, który też nie wiedzieć czemu ma w środku taki delikatny, orzeźwiający róż. Natomiast wiadomo, że jak nakładam bronzer, to macham całości pędzlem po opakowaniu. Bronzer o dosyć intensywnym, takim, no nieźle jest napigmentowany, chłodniejszym odcieniu. Zobaczymy, mam nadzieję, że nie porobię sobie nim plam. Wezmę sobie, yy, użyję pędzelka z Jessa, takiego dosyć puchatego i skośnego.
Trochę ciemny jest. Dla mnie, dla takiego bladziocha. Delikatnie sobie opalam twarz. Wiecie, za co kocham bronzer? Za to, że ratuje za jasny podkład. Pamiętajcie, że z dwojga złego dużo lepiej jest nałożyć za jasny podkład niż za ciemny. Chociażby takim bronzerem można to przyciemnić. No dobra. Powiem Wam tak, yy, bardzo ładnie się rozciera. Nie mam z nim żadnego problemu. Dosyć mocno napigmentowany, więc jak biorę sobie w opakowaniu, to jeszcze sobie odbijam na dłoń i dopiero wtedy kładę na twarz. Ale dosyć ładnie się z nim yy, pracuje. Do jakiejś w ogóle ciemniejszej karnacji opalonych skór myślę, że będzie naprawdę świetny. I jedziemy z drugą, tą gorszą stroną. Od razu się wydaje bardziej wakacyjna, co? Jakby się uprzeć, to można wziąć jakiś naprawdę mały pędzelek, nawet taki, coś takiego i nałożyć sobie odrobinę różu na policzki. Zresztą zrobimy tak. Spróbuję sobie <laughs> nałożyć tego różu i delikatnie zaróżowić sobie policzki takim pięknym, pinkowym różem. Nie miało sensu to, co przed chwilą powiedziałam, ale wiecie, o co chodzi. Dobrze, mogę sobie jeszcze bronzer wykorzystać jako produkt do konturowania oka. Biorę sobie ten sam pędzelek, trochę bronzera i mogę sobie w delikatny sposób zaznaczyć załamanie. Nie trzeba tego robić absolutnie, ale tylko chcę Wam pokazać, jak bardzo uniwersalny sposób można spojrzeć na wiele produktów i nie trzeba mieć cieni do oczu, żeby pomalować oczy.
Dobrze, oko mamy już delikatnie podkonturowane, rozświetlone. Mamy bronzer, mamy róż. Przejdziemy teraz do rozświetlacza na całą twarz. I nałożę go na mniejszym, bardziej precyzyjnym obszarze. Tutaj, tutaj, trochę tu. Dobra. Twarz mamy już zrobioną tak naprawdę. Teraz możemy przejść... Do czego mi tu jeszcze brakuje? Rzęsy. Właśnie czuję się jakaś taka łysa na twarzy. Nie mam tutaj nic nowego, dlatego użyję starego, sprawdzonego L'Oreala Volume Million Lashes So Couture. Jak na moje potrzeby makijażu dziennego, tak wytuszowane rzęsy w zupełności mi wystarczają. I zostały nam usta. Do ust nie mam nic nowego, więc użyję moją starą, dobrą konturówkę z Pierre René w kolorze cielistym. Ok, mamy konturówkę. I błyszczyk z Fenty w odcieniu Fussy. Jest to przepiękny kolor. Taki delikatny, podbijający naturalną czerwień wargową, bardzo elegancki, nieprzytłaczający. Ach, przykleiłam jeszcze połóweczki rzęs, żeby dodać trochę kobiecości temu delikatnemu makijażowi. Wzięłam zwykłe, y, zwykły pasek z AliExpress, przecięłam na pół i przykleiłam połóweczki sobie do rzęs. Zawsze oko wydaje się wtedy bardziej wyciągnięte, spojrzenie robi się takie bardziej kocie, no troszkę taki makijaż ma inny wyraz wtedy. Ja bardzo lubię na co dzień nosić połówki, ponieważ są nienachalne i nie rzucające się w oczy, jak najbardziej. Tak się prezentuje delikatny makijaż dzienny, rozświetlający, podkreślający wszystko, co ma podkreślać. Mam nadzieję, że coś z niego wyciągniecie. Tak jak mówiłam, pomysł na ten film wyszedł bardzo spontanicznie, ponieważ miałam tyle nowości do przetestowania, że stwierdziłam, że nagram film. Zobaczymy. Nie znam się jeszcze na tyle. Nie wiem, czy powinnam za dziesięć minut dograć swoje wrażenie z podkładu, jak to się robi w ogóle na YouTubie, ponieważ jestem dopiero początkującą youtuberką. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego filmu cokolwiek. Jeżeli będą jakieś momenty nieostre, to strasznie przepraszam. Za chwilę kupuję nowy sprzęt, który będzie miał autofokus i mam nadzieję, że jakość będzie jeszcze lepsza. Podkład zrobił na mnie bardzo dobre pierwsze wrażenie, bardzo podoba mi się bronzer, bo się ładnie rozcierał. Rozświetlacz o takim złocistym odcieniu, nie każdemu będzie pasował, ale w lato na pewno będzie pięknie wyglądał, ponieważ taki odcień rozświetlacza podkreśla opaleniznę. Kredka ok, To nie jest jakieś mistrz-, mistrzostwo świata, póki co nie przebija mojej kredki Izadory. No i jeszcze będę ją męczyć oczywiście. Nie ma jakiejś mega dużej pigmentacji. Na co dzień efekt może być, natomiast jakby ktoś miał jakieś większe ubytki w brwiach, to myślę, żeby sobie nie poradziła. Zobaczymy, jak się, jak się to wszystko będzie trzymać. Dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście. Kliknijcie przycisk czerwony poniżej, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I zapraszam do oglądania następnych filmów. Pa!